Siema margonemskie świry. Na wstępie dwie informacje, jedna dobra, druga zła. O, może zacznijmy od tej dobrej. Wiem, 212 poziom, a jeśli chodzi o tą złą, Origin ma 213. Jak to zrobiła? No, expiła, nie? <laughs> Jakby. Dosyć o mnie. Zapraszam do głównego tematu odcinka, czyli jak naprawić Margonem. A raczej, co zrobić, by starzy gracze przestali żyć Margonem
Śmierci?
Ostatnio trochę się nad tym wszystkim zastanawiałem i powpadałem na mniejsze i większe pomysły, o których teraz wam opowiem. A nie, to nie ten film.
Naprawimy to.
Zmiany, jakie mogłyby zaistnieć w Margonem, to temat rzeka, a każda rzeka wywodzi się z małego źródełka. Małego, lecz istotnego. Podobnie jak pierwsza zmiana, czyli zredagowanie opisów umiejętności? Poczekaj, wiem, część z was. Jedyne, co ma teraz w głowie, to pewnie
What the hell?
z czym ja teraz wyjechałem. Ale spokojnie, zmiany będą stopniowo coraz mocniejsze. Chyba. Wracając, część opisów umiejętności klas jest jak w CS-ie skin Battle Scar, czyli rozjebany. Gdyż jak można inaczej określić opis, który po przeczytaniu zamiast rozjaśnić, zadaje kolejne pytania? Na przykładzie, żeby nie być gołosłownym. Mamy tutaj krytyczne wzmocnienie. Cios krytyczny zwiększony na dwie tury. Tak? Wszystko jasne. Jak zejdziemy niżej, mamy już diamentową strzałę, która powoduje, że zwiększa dodatkowe obrażenia fizyczne. Lecz w sumie w tym mini opisie jest napisane, że stosujesz strzały, a nie strzałę. To w końcu to działa na kilka ataków, czy na jeden? A może to tylko wizja artystyczna, by opisik ładnie opisywał? Z drugiej strony mamy rozpraszającą strzałę, która obniża szanse na cios krytyczny, między innymi ta strzała nie musi dojść do skutku, czyli ona się stakuje? Jakby brak informacji. Jeżeli to nie jest dla was wystarczające, to słuchajcie tego. Dziki zapał.
What the hell?
Umiejętność, która zwiększa damage na 8 tur, no i zwiększa szybkość ataku, tak? Jak ktoś sobie pomyśli, ej, to jest taki buścik, nie? Coś w stylu piętna. I ktoś może pomyśleć, ej, to działa tak samo, ale tak nie jest. Bo okazuje się, że dziki zapał to jednocześnie atak. Nigdzie to nie jest napisane. To jest informacja, gromadzisz zapał, przyspieszając się na krótką chwilę. No i no to poświęcasz swoją turę, żeby się przyspieszyć i żeby w kolejnych turach bić więcej, szybciej, a nigdzie nie jest napisane, że to jest atak. Ale wracając do diamentowej strzały. Dodatkowo obrażenia fizyczne. To można zrozumieć tak, że ogólnie twoje obrażenia fizyczne się zwiększają, boost na jakby na całą walkę, ale z drugiej strony to można odebrać, że to jest tylko boost na ten jeden atak, i to byłoby logiczne, ale ta druga opcja, a raczej w sumie ta pierwsza, no nie jest wykluczona. W mojej opinii, jeśli możesz coś zrozumieć dwojako, niejednoznacznie, to oznacza, że dany temat bądź dana rzecz nie została wystarczająco rozwinięta.
Naprawimy to.
Na pewno niejednokrotnie spotkaliście się z sytuacją, w której idąc postacią, nagle zostaje ona cofnięta, albo atakując potwora, nie pojawiacie się natychmiastowo w walce, tylko taki jest delay, czekacie chwilkę i dopiero walczycie. Mimo że już dawno jesteście przy tej postaci, którą chcecie zaatakować. I mimo że ping macie świetny, to jednak ciągle towarzyszy uczucie, jakby wszędzie coś lagowało. Niezmiennie od 20 lat.
Bo tego to akurat nie naprawili.
No patrzcie, co tu się dzieje w ogóle.
Buguje się jakieś gówno.
A ten dach? Co on tak miga? Narzucacie mi limit FPS-ów, czy co? Ciekawostka, wiecie, gdzie można znaleźć najpłynniejszą wersję Margonem? Na stronie Margonem Intro. <laughs> Gdyż tutaj gra prezentuje się nadzwyczaj płynnie. Szkoda, że w grze już tak nie jest. Najgorzej jak ekspicie i stwory nie mają agro, bo wtedy musicie je ręcznie atakować, a to powoduje, że istnieje szansa, że będziecie klikać za szybko na stwory i system stwierdzi, że macie bardzo złożony program do zawładnięcia nad światem i da wam blokadę, bo przecież tak szybko klikacie myszką, że no na pewno jesteście botem. No nie wiem, może i byście klikali wolniej te stwory, gdyby nie fakt, że jak klikasz atakuj, to walka się nie rozpoczyna od razu. I to wszystko z powodu, że responsywność leży i kwiczy niezmiennie od 20 lat. Z tego miejsca składam hołd dla graczy, którzy grają na starym interfejsie, bo w mojej ocenie jesteście jenymi masochistami. Ja grając na nowym interfejsie odczuwam brak płynności, a i tak jest ta płynność większa niż na starym. Jak odpaliłem stary, to się przeżegnałem i z niego wyszedłem.
Naprawimy to.
Margonem na przestrzeni lat. Zmieniło się diametralnie, a mimo to dalej jest to gra przeglądarkowa. Czemu? <laughs> Ja wiem, że gra się tym szczyci, że jest właśnie na przeglądarkę.
Dynamiczna gra.
Ale to kiedyś miało sens. Większy przynajmniej. Bo każdy miał słaby komputer, więc się grało, na to pozwalał ci sprzęt. Ale dziś, no nie jest 2010 i w końcu Garmory przecież nie boi się zmieniać świata gry, który wychował tak wielu graczy. Ale oparcia gry na czymś, by płynniej chodziła już tak? A nie, bo to za dużo pieniędzy weźmie, no tak. I wcale nie przerzuca ekspowisk na drugi koniec mapy, tylko dlatego, by nowym graczom łatwiej się ekspiło. Znaczy, <laughs> przy okazji spotykało się z FOMO częściej niż ze swoimi znajomymi z podwórka.
Grindowało.
W końcu najlepiej przecież wszystko uprościć, zrobić z tego klikera i mieć wszystko w dupie.
Najlepiej. Siemano, to spotkanie małej rady i plan jest taki. Dodajemy do Margonem jak najwięcej FOMO. Dzienne kolosy, tak. Tutaj jakieś eventy, co tydzień jakiś nowy, Marianek, pyk, event wakacyjny, tak. Codzienne odbieranie nagród. Żeby ludzie nie mieli jak odetchnąć, cały czas coś nowego, plus dla nowych graczy, żeby mieli jeszcze dopaminkę z łatwiejszego wbijania levela, tak? Dlatego ułatwimy exp. Pchną swoją postać na wyżyny sukcesu. Cholera, to jest niesamowity pomysł. To jest to, tak?
Realizujemy plan od teraz.
Oprócz tego wolałbym, by community było mądrzejsze, a nie, że co drugi streamer Margonem odpala go z alkoholem, bo inaczej jest to dla niego awykonalne. Odświeżenie ekspowisk jest jak najbardziej okej, ale układanie ich w rządku po kolei, jak dla pięciolatków, jest dziecinnym rozwiązaniem, w szczególności, że nikt nie narzekał na to, jak to wyglądało kiedyś. Powróćmy do tematu przeglądarki. Może właśnie nadszedł już czas na krok do przodu, ku innowacji, a nie zwykłym ułatwieniom. Wyobraźcie sobie Margonem jako grę ze swoim własnym launcherem, chociażby w stylu starej strony startowej. Może właśnie dzięki launcherowi wszystko by płynniej chodziło, a nie że gierkę opierają o Internet Explorer. Plus, gdyby Margonem było na Steamie, to również trafiłoby do większej ilości graczy, na czym Garmory tak bardzo zależy. Pst, chwilowa przerwa od tematu, odetchnięcie. Witam serdecznie, znajdujemy się na mapie eventowej, gdyż są wakacje, więc jak to tak bez eventu wakacyjnego. Z tego co wiem, jest to event kopiuj wklej z zeszłego roku, a z racji, że rok temu w wakacje nie grałem, to czuję się, jakby to było całkiem coś nowego. No i pierwsza rzecz, co prawda nie związana z eventem, ale lekko wpisująca się w pirackie ramy, bo event jest o piratach, jak widać. Znalazłem Matemaxa. Tak, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, Matemax grał w Margonem. Co prawda nigdy się do tego publicznie nie przyznał,
O kurwa, 219 Void, trzeba spierdalać.
ale to z wiadomych przyczyn. Matemax miał nick w Margonem Zahak i tak się składa, że znalazłem NPC-ta z takim samym nickiem. Przypadek? Nie sądzę. Pytanie tylko brzmi, dlaczego marynarz, a nie chociażby nauczyciel? Co do samego eventu, mamy kalendarz eventowy i tak jak dawanie go na święta Bożego Narodzenia w dosyć długiej formie, czyli jednego miesiąca, czy tam 24 dni na codzienne wchodzenie i odbieranie jakiejś pierdółki, jeszcze ma dla mnie sens. Ale robienie takiego kalendarza na wakacje 30-dniowego, który ma do zaoferowania w każdym dniu jeden pieniążek waluty eventowej, jest chuj na maksa. Nie każdy ma czas na to, by wchodzić codziennie do gry, a tym bardziej dla czegoś takiego. Co więcej, w ostatnich latach było tak, że ilość zdobycia za darmo waluty eventowej została zredukowana, przez co nie można było sobie pozwolić na coś, co było normalnie dostępne kiedyś. I widać tu przez to łatwy i szybki skok na kasę, by zmusić graczy do doładowania konta, by ci dokupili troszeczkę walutki, by im starczyło na cokolwiek, co by chcieli, tak? No bo przecież szkoda stracić item, który jest w zasięgu ręki. Oprócz tego są 22 questy, a raczej dostępne w pierwszym dniu są 3, więc znowu Garmory mówi ci, jak masz grać i kiedy. I w mnie to tak samo jak w serialach, że zamiast wypuścić cały sezon, to oni dawkują ci rozrywkę. Ja to za takie traktowanie. Zadawkowałbym im coś innego, nie? Dodali kolosy eventowe, to akurat spoko. Ten na 210 szczególnie silny, fajnie, wreszcie jakieś wyzwanie. PS został już znerfiony, jednak był za silny. W mojej opinii, jeśli chodzi o bicie kolosów eventowych, praktycznie nie opłaca się bicie na mistrzowskim trybie, bo i tak dropią z niego unikaty. A zwiększony drop jest tylko pozorny, bo co to za różnica, jak z szansy 1 na 2 miliony zrobią mi szansę 1 na 1 milion, nie? Jakby whatever.
Gdyby to jeszcze było dodatkowe losowanie, okej, bo jak ci lega ma dropnąć, to ci dropnie i tyle. Co do herosów eventowych, to latają mi tam, gdzie ta waluta eventowa, gdyż klasiko, klany obstawiają mapki, na których jest możliwość zrespienia się herosa, więc nawet nie masz możliwości spróbowania go ubić. Ja na miejscu Garmory w ogóle nie podawał informacji, w jakich miejscach może się zrespić heros, bo rzeczywiście byłaby to niespodzianka dla gracza, który go znajdzie. Jakkolwiek wtedy można byłoby nazwać tą czynność szukaniem herosa, a nie, że obstawiasz z klanem jedno miejsce i gra wygląda jak Mannequin Challenge.
Halo Alfa, zgłoście się. Nasza grupa uderzeniowa właśnie obstawiła 8 map, bez odbioru.
Choć z drugiej strony to jest praktycznie jedyny moment, kiedy bycie w klanie ma jakiś większy sens. Na evencie wakacyjnym możemy jeszcze zagrać w dwie minigry. Jedną są kości, a drugą gra w ostry
Nóż kuchenny przecinek!
I tak jak kości są spoko, tak ten nóż mnie tak wkurwił. Nawet jak dobrze wszystko zaznaczysz w odpowiednim czasie, to chuj, przegrałeś. Możliwe, że tu chodzi o brak responsywności, ale kto to tam wie? 1, 4, 2, 3, 2, 1, 5, 4. Kurwa! Jak nie było 4? Gdzie tu jest opcja wbij nóż, kurwa, w rękę Daniela?
Gdzie jest coś takiego?
Dobra, ale dochodząc do clou historii. Napisałem na czacie publicznym wiadomość. Real talk, nie ma co gadać, a brzmiała ona tak.
Niezła gierka dla dzieciaków w ten nóż w karczmie. Nie działa gierka, pozdro Garmory, ciągnijcie wory.
No i co? Dziś jest 29.07. Wchodzę na Margonem, a tam informacja.
Konto Myran zostało zablokowane do 16:34 31 lipca 2025. Komentarz MG.
Nieodpowiednie treści na czacie.
Wiecie, co jest w tym najlepsze? Że kiedyś nawet moderacja była lepsza i szybciej działała, a nie, że ja po dniu się orientuję, że w ogóle mam bana. Plus wtedy za coś takiego to bym dostał muta na 24H, a dziś jakiś płaczek mi dał na parę dni bana. XD. A nie, zaraz! Tylko nie to! Nie będę mógł odebrać mojej waluty eventowej!
Oh no!
Szkoda, że tak prężnie nie działa banowanie botów i mulciarzy. Poggers. W ogóle na chwilę jeszcze odchodząc od tematu. Jakiś czas temu dostałem wiadomość do skrzynki pocztowej. Ostatnia wiadomość od Basow? Nie przypominam sobie, by aukcjoner miał tak na imię. <laughs> Ciekawa sprawa. Basa znasz? <laughs> Aha. Nie znam Basa.
A kto przy telefonie?
Musicie być mocni, drodzy bracia i siostry.
Dziwna sprawa. Ej, a wy znacie Basa? Ale dobra, załóżmy, że Margonem miałby swój launcher, nie byłoby botów, multów, a gra byłaby nadzwyczaj płynna. Jaki interfejs zostałby w grze?
Po co mam wybierać? Najlepiej zabrać obie.
Powstanie nowego trochę skomplikowało sytuację. Stary interfejs wyglądowo nie jest zły, ale przez brak wsparcia, niedziałające dodatki i używanie czcionek na odp***ol znacząco traci. Czy Garmory zmierza ku wyeliminowaniu całkowicie SI? Pewnie w ich idealnym świecie starego interfejsu już nie ma. Aktualna społeczność wydaje mi się strasznie podzielona względem wyboru interfejsu. Ja aktualnie wybieram nowy, lecz jakby stary był lepiej dopracowany i ktoś by o niego dbał, to właśnie nie wiem, czy bym na niego nie powrócił. Może właśnie zamiast dzielić interfejs na graczy, podzielić go na światy. Wchodzisz na nowy launcher i masz opcję grać na nowych bądź starych światach. Stary świat miałby stary interfejs, a nowy miałby nowy. Dodałoby to roboty, optymalizować dwa launchery naraz, ale sami się w to pakowali, chcąc stworzyć coś nowego, ale przynajmniej zachowana ogólnie byłaby spójność, a nie, że dwójka graczy w tej samej grze widzi kompletnie co innego.
Naprawimy to.
Oprócz tego wyeliminowałbym możliwość tworzenia zewnętrznych dodatków, a Garmory dodawałoby stale dodatki do gry, które chciałaby społeczność. Byłyby prowadzone głosowania, co by chcieli gracze, a nie, że Garmory zmienia coś, co ludzie lubią i myślą, że jak zmienią, to będzie lepiej. Spoiler, nie, nie będzie.
Kurwa.
Bo jak coś działa, to po co to naprawiać? Na przykład, nie wiem, próba ingerencji w pliki przez osoby z zewnątrz skutkowałaby banem na IP, a nie tylko na konto. Choć nie wiem, czy dzisiaj odniosłoby to większy skutek, ale zawsze coś. W ogóle to jest chyba jedyna gra, gdzie gracze muszą pisać na swoim profilu o tym, że mają zmienne IP, prosząc, by ich admini za to nie banowali. XD. Ktoś może mi zarzucić, że spłycam temat, upraszczam rzeczy, które są w rzeczywistości skomplikowane. Okej. <laughs> Ale jakie to ma znaczenie, skoro oboje wiemy, że Garmory nie wprowadzi tych zmian. Więc pogdybać sobie mogę, tak? Spokojnie, to jest tylko taka pogadankowa, to jest taki pogadankowy odcinek, okej? Jeszcze co do interfejsu. Może by należało połączyć jeden z drugim, tworząc coś lepszego, coś nowego, odświeżonego. Odświeżyć stary interfejs, a nie tworzyć kompletnie coś innego. Zwiększyć rozdzielczość i tak dalej. Imo błędem było wprowadzenie nowego interfejsu, tak odmiennego od starego, gdyż przez wprowadzenie tak radykalnej zmiany oczywistością było, że ludziom ona nie przypadnie do gustu, no bo to raz, przecież to już nie to samo, a po drugie, na stary interfejs ludzie nie narzekali. Jestem ciekaw, na jakiej podstawie został wprowadzony nowy interfejs, bo wątpię, że jakiś gracz krzyczał: o nie, ten interfejs! Kurczę, no nie mogę na niego patrzeć! Proszę, zmieńcie go! Stary interfejs ma więcej w sobie klimatu, którego nowemu brakuje. Ej, a nie można byłoby po prostu dać jakiejś opcji na rozszerzenie starego interfejsu? Jak już? Jak już tak bardzo chcieli coś zmienić? Nie? <laughs>
Naprawimy to.
W ogóle tak sobie myślę, że nowy interfejs został wprowadzony chyba tylko z powodu, by lepiej pasował do monitorów 16:9. Bo nie ma co mówić, stary był robiony pod pudła 4:3, ale czy to coś zmieniło, skoro i tak spora grupa osób wybiera stary interfejs? A, i usunąłbym jeszcze te 30 zakładek czatu, bo jest to kompletnie niepotrzebne. Co jakiś czas wyskakuje ci na czerwono powiadomienie, że coś się dzieje. Tymczasem to jest jakaś nieistotna informacja, która cię w ogóle nie interesuje. Ale no co, no ktoś sobie znowu stwierdził, że sobie to wprowadzi, bo tak mu pasowało i no i tak, nie? A może to po prostu czas na Margonem 2. Pytanie do was. Co kiedyś w Margonem miało znaczenie i było jakkolwiek używane, a dziś jest nieistotne? Oświecę was. Przedmioty o zwykłej jakości. Kto dziś je nosi? Marginesem jest noszenie unikatu, a niekiedy i hera. A przedmioty zwykłe, które kiedyś tak często gościły w naszych ekwipunkach? Gdzie się one podziały? Dążę do tego, że system przedmiotów i siły postaci jest chujowy. Jestem za rywalizacją, a nie za monopolem na siłę stojącą za paywallem, gdzie wydasz parę stówek i możesz sobie robić co chcesz. System powinien powrócić do momentu, w którym jak nosisz zwykłe rękawice, to dalej masz szansę coś ugrać, zaskoczyć. Nie mówię, że dużą szansę, ale jednak. Czy oznaczałoby to usunięcie legend i heroików? Jak na moje jest to ciekawy pomysł, ale nie.
Byłaby to zmiana zbyt niszcząca podstawy gry.
Ale na przykład zwiększenie dropu. Nie byłoby takiej przepaści między graczami, między tymi, którzy mają legi, a między tymi, którzy nie mają. Może nie o to chodzi. Może właśnie tak ma być, jak jest teraz, ale nie ma co się oszukiwać. Każdy powinien mieć szansę na legę i to nie przez stanie całe życie na E2. Przynajmniej w mojej opinii.
Choć pewnie większość się ze mną nie zgodzi.
Naprawimy to. I oczywiście zamiast najbardziej chujowego systemu levelowania przedmiotów poprzez wydawanie milionów esencji, zwiększając tym samym sztucznie endgame do maksimum, proponuję parę opcji. Opcja A. Usunięcie tego systemu. Jest tak toksyczny jak Garmory XD. Opcja B. Wymianę go na, nie wiem, mechanikę obycia polegającą na tym, że oprócz ekspienia postaci, ekspi się również dana broń, zwiększając tak zwane obycie z bronią. Wiecie, coś w stylu jak jazda nowym samochodem. Wiesz, jak się jeździ, no bo zdałaś prawko, ale jednak każdy samochód jest troszkę inny i żeby w pełni go czuć, no musisz nim chwilę pojeździć. I tak samo byłoby z bronią, że musisz na przykład stoczyć ileś walk. Wtedy broń wskakuje na poziom obycia i wiadomo, rozsądek jest najważniejszy. By też nie ustawić tej mechaniki w jakichś chorych proporcjach, że musisz stoczyć, nie wiem, 100 tysięcy walk, by obyć się z bronią, bo to też jest przesada. Wiadomo, mechanikę można byłoby dopiąć, ale imo lepsze to niż to, co jest teraz. Mam jeszcze dla was opcję C do wyboru, czyli mechanika związana z runami, które by łączyły się z częścią ekwipunku, zwiększając ich moc. No i tutaj też temat na rozkminę. Czy byłyby różne runy? A jeśli tak, to co by dawały? Jakby się je zdobywało? Może przez quest? Czy zwiększałyby konkretne statystyki, czy dodawałyby nowe? Najważniejsze, tak jak mówiłem, żeby nie przesadzić. Nie zrobić z tego upierdliwej mechaniki takiej, jaka jest teraz.
Naprawimy to.
Czy Garmory powinno stworzyć retro wersję gry, skoro gracze tak bardzo tego chcą? Pewnie, że tak.
Ale to nie naprawi Margonem.
Retro mogłoby być nawet finansowane przez graczy, bo i tacy zapaleńcy by się znaleźli. Garmory to firma, a firma ma generować zysk. Nie oszukujmy się, to jest biznes, więc czemu by nie wykorzystać starych graczy, którzy chcieliby być wykorzystani? Retromaniacy, zgodzicie się przecież, że wolicie mieć grę, nie zważając na koszty, niż jej nie mieć. Czyż nie? Według mnie wersja retro powinna być wersją piku gry, gdy grało na niej najwięcej graczy, a nie wersją jedną z pierwszych, gdzie się driftowało. To jest chyba oczywiste, a jeśli chodzi o prawa autorskie związane z tym, że Margonem używało grafik z RPG Makera, to wystarczałoby konieczne grafiki podmienić i tyle. Myślę, żeby się nikt nie obraził, a każda innowacyjna zmiana byłaby w końcu naruszeniem retrowersji, więc nowości by nie wchodziły w grę. Co oznacza zerowy koszt, nie licząc opłaty za serwer, na którym stoi gra.
Naprawimy to.
Żeby gra, usługa istniała prężnie przez wiele lat, musi dostarczać ciągły content, co nie jest dla wielu oczywiste, lecz w tym wypadku i tak nie wszystkie zmiany w Margonem dodają w rzeczywistości nową zawartość, lecz po prostu zmieniają starą na nową, co wielu graczom się nie podoba. Zamiast rozrastać grę, zostaje ona zmieniona i ci gracze, którzy pokochali tą grę za to, jaka była, nie mogą pogodzić się ze zmianami, bo to już nie to samo. Na przykład, co to za zmiana, w której zostały usunięte nazwy miast? I teraz musisz szukać, ej, tutaj jest miasto główne czy nie? A tu może tutaj, co? <laughs> Nie wiem, komu to przeszkadzało.
Znowu.
Po pierwsze, łatwiej było się rozeznać, gdzie jakie miasto jest. Na tej podstawie w ogóle powstawały pomysły pójścia do Tuzmer. No bo patrzysz, ej, to jest najdalsze miasto, nie? Ej, let's go, idźmy tam. A teraz, gdyby nowa osoba weszła do gry, to ma takie, no okej, jest to mapa. Ale czy to było aż tak potrzebne? Usunięcie nazw miast? Przecież mapa chyba do tego służy, by się rozeznać, gdzie co jest, nie? Więc bez sensu. Albo przynajmniej, żeby to był taki wyłącznik gdzieś, o, wyłącz nazwy miast albo coś, no cokolwiek, ale a, cholera. Weźcie się skupcie lepiej nad uzupełnieniem tych przestrzeni i zróbcie, nie wiem, po prostu jakiś prostokąt, tak? To byłoby niezłe. Tutaj coś zróbcie, bo jest droga w prastarej puszczy i ona prowadzi donikąd. Tak nie wiecie, co macie zrobić, to w ogóle <laughs> usuńcie tą prastarą puszczę, bo to jest bez sensu. Nikt nie ekspi tam na żubrach, bo aktualnie wbijasz 18 level od buta. Bez sensu. Gdyby te zmiany jeszcze były uzasadnione i twórcy tłumaczyli się, dlaczego idą w danym kierunku, to jeszcze można byłoby to zrozumieć, a nie, że zmieniają coś i chuj. Ze zwykłego widzimisię. Gdyż twórcy powinni słuchać graczy, bo dzięki nim są tu, gdzie są, a przede wszystkim nie powinni z nimi walczyć. Pamiętacie może Cube World? Grę, na którą czekało pół YouTube'a i która zapowiadała się naprawdę obiecująco?
Wiecie, co się stało? Po wyjściu wersji beta gry okazało się, że jest w niej jeszcze mniej rzeczy niż w alfie, czyli w tej pierwszej wersji gry, z którą gracze się zapoznali. I nie dość, że w tej becie było mniej rzeczy, to i bardzo dużo zostało pozmienianych. Wręcz można to określić wywróceniem gry do góry nogami, zmienieniem jej o 180 stopni. I pytanie, czy coś wam to przypomina?
Białystok, kurwa, Leśna Dolina, czy coś ci to przypomina?
Oczywiście nie twierdzę, że Margonem to tak drastyczny przypadek, ale coś musi w tym być, że akurat przy tworzeniu tego filmu przypomniałem sobie o tej historii. Tak jak uwielbiam nazwy, grafiki, opisy przedmiotów, tak niesamowicie frustruje mnie fakt, że mechanika gry nie polega na posiadaniu jak najlepszych przedmiotów, tylko na najbardziej różnorodnych przedmiotach do wielu zastosowań. Standardowy gracz ma jedno EQ, a nie cztery. I tak pomyślałem, ej, może stworzyć mechanikę wybierania stylu walki, która by determinowała to, pod co grasz, gdyż bronie same w sobie często są ograniczone i nie mają danej specki, pod którą gramy na danym poziomie. To też jest jakaś trudność, by zmieniać zestaw umiejętności z powodu, że na przykład musimy to zrobić, bo nie ma innej opcji i tyle. Tyle, że z drugiej strony, jak są na przykład tropy, to na kolosy ludzie chcą tropów, co biją zimnem, więc tropy z ogniem i błyskawicami są wykluczeni, powiedzmy, a raczej no niechciani. I nie dostają żadnej alternatywy, rekompensaty za to, z czym grają. Dążę do tego, że meta jest niezbalansowana. Znaczy jest, jeśli nosisz ze sobą co najmniej dwa łuki na przykład, bo przecież granie z ogniem lepsze do expa, a z zimnem lepsze na kolosa. No a jeżeli lubisz hazard, no to
Let's go gambling!
pozostają ci błyskawice. Dlatego uważam, że umki powinny determinować twój styl gry, a nie broń sama w sobie, bo w końcu broń to tylko narzędzie, a to my decydujemy, jak ją wykorzystamy.
To ty piszesz własną historię, zamiast podążać wytyczoną ścieżką.
Co do zmian w Margonem, jakie według mnie powinny jeszcze zajść, na pewno wyrzuciłbym tego początkowego questa, który expi cię aż do 18 poziomu i to praktycznie automatycznie. Wystarczy klikać.
1.
Ja rozumiem quest samouczkowy, ale nie który odwala za ciebie całą robotę. Właśnie to, jak gra wrzucała cię w nieznajomy świat, było świetnym doświadczeniem. Budzisz się w namiocie, pokonujesz pasikoniki, wychodzisz z wioski i dopiero później gdzieś w jakimś questie dowiadujesz się o herosach i tak dalej. A nie, że pierwszy quest, cyk, heros, zdobywasz hero pierwsze w pierwszych 20 minutach gry. No come on. Zamiast odkrywać świat, to gra ci pokazuje z grubsza wszystko, co ma do zaoferowania. No i tutaj już dawkować informacji i zawartości nie łaska.
Naprawimy to.
Powinien być też jakiś godny endgame gry, że otwierają się wtedy dla ciebie nowe możliwości, a nie, że w sumie możesz expić do...
Sranej śmierci to tyle.
Jedną z najbardziej dopaminowych rzeczy w Margonem, jakie pamiętam, był moment wbicia dziesiątki levela, by móc wtedy wybrać nowy wygląd. Najgorzej jak ktoś wbił 110 I zorientował się, że nic na niego nie czeka. Choć z drugiej strony trzycyfrowy level to już coś. Idealny poziom na doświadczenie właśnie czegoś nowego, co by rekompensowało brak nowych wyglądów.
Naprawimy to.
No bo teraz tak, ułatwiają ekspienie do granic możliwości. Na mapach jest tyle potworów, jak nigdy wcześniej. Z tym, że po co? By wbić szybciej level? Po co? Skoro gra cię za to nie wynagradza i gracze wolą zostawać na mniejszych levelach i pod nie kupować EQ, by następnie cię gnoić, mimo że masz większy poziom, to się kupy nie trzyma. O kur... oni pozmieniali tą mapę, ty! Co jest do chuja?
Złote piaski, to było tam, gdzie te mumie, co nie?
Tak, wiesz, w ogóle tu całkiem... To wszystko, to są jakieś piramidy w ogóle. Co jest?
Ser?
No serio, for real.
Zrób no screena, pokaż.
Czekaj, to się wrócę. Ej, ale tych mumii teraz jest tyle tutaj wszędzie.
No gadam ci, oni gierkę dla debili robią.
Oż kurwa.
Co?
Sęp.
Naprawimy to.
Podsumowując, co Garmory powinno zrobić? Naprawić płynność gry. Konkretnie opisać umiejętności. Zbalansować system siły i przedmiotów, zagospodarować sensownie endgame, usunąć bądź zmienić mechanikę ulepszania przedmiotów, skupić się na wyglądzie starego interfejsu, dając możliwość modyfikacji jego wyglądu, dodawać nową zawartość do gry zamiast podmieniać starą, kierować się tym, co chcą gracze, a nie zachowywać się, jakby się pozjadało wszystkie rozumy. Pytanie jeszcze, co z goblinami? Cofnąć się pod Werbin, tam gdzie było ich miejsce? Część odpowie, że to oczywiste. Cofnąć jak było i już nie zmieniać, nie ruszać. Może tak. Choć uważam, że czerwone orki pod Werbin <laughs> też mi tam pasują. Być może dlatego, że nie ekspiłem na nich w innym miejscu niż to. No ale w sumie jak już, to by mogli przynajmniej zrobić event, że jest jakaś wojna, gobliny, a czerwone orki i fabularnie wtedy zrobić ich przesiedlenie. Przynajmniej tyle. Dobra, a co z Zulusami? I nie chodzi mi o mulusy, tylko Zulusy.
Leviosa, not Leviosa.
Zostały żywcem usunięte i tyle. Nic w zamian tam nie wstawili. Żadnej rekompensaty. Czy to tak mało prawdopodobne w budowaniu świata, że mogą być dwie rasy oddzielone od siebie? A może właśnie tam należałoby wstawić czerwone orki? W każdym razie wniosek jest taki, by nie ruszać elementów gry, które są najbardziej z nią powiązane. Z tym przesunięciem goblinów, jak i usunięciem Zulusów, czuję się, jakby mieli usunąć zaraz Mietka Żula i pozostawić samą Dominę. Już pomijając fakt, że Domina jest wciśnięta na siłę na ten przedział, bo równie dobrze Mietek mógłby być w tym samouczku, jako nauka bicia Herosa, nie? Że zbiłeś żula i <laughs> to byłoby zabawne przynajmniej, ale czy to wszystko wystarczyłoby, by naprawić Margonem? Napisz w komentarzu, co uważasz i co byś zmienił. Siema.
Nieważne jak jest źle, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te, przeżyjemy, bo...